Jak być szczęśliwym? To jest bardzo ładna aranżacja, super, dostałem to w prezencie od y, ludzi z poczty, bo zamawiam dużo paczek z internetu. Ale to nie jest teraz ważne. Pokażę wam, jak być szczęśliwym. To jest, potrzebny jest pączek. Truskawki nie są konieczne, bo jakby warzywa i owoce to słabe są raczej. Y, jest potrzebny pączek, kroimy go w pół. Tak, przekrajamy na pół, tam sześć, czy jak to się tam nazywa. Przekrojony jest pączek w pół. Bierzemy teraz y, potrzebny składnik, czyli wkładamy tutaj faworki. Tu może być jeden taki, może być tak jeden. Troszeczkę tam się pokruszy, to się nic nie stanie, bo to się pokruszy w brzuszy. No i teraz najważniejsza sprawa. Zakładamy drugą część pączka na drugą część pączka i, i, i zgniatamy to wszystko razem. No, tak. No i teraz jak zjesz to, to, to będziesz szczęśliwy przez co najmniej no, trzydzieści pięć minut mniej więcej. Pozdrawiam. Hmm?